Jeżeli chodzi o nasze wzory Optimist, moglibyśmy opowiedzieć o tym, jak nasza paleta jasnych kolorów sprawia, że chcesz chwytać dzień, zanim jeszcze się zacznie. Moglibyśmy opowiedzieć o naszych wesołych wzorach i o tym, jak zapraszają twoje wewnętrzne dziecko do wyjścia i zabawy w miejscu, o którym dotychczas myślałeś, że istnieje tylko w twojej głowie. Moglibyśmy również wspomnieć o tym, że naturalne światło jest najlepszym przyjacielem naszej koncepcji, zmieniającym obserwatorów trendów w trendsetterów i przypominającym nam, że szczęście jest tylko kwestią wyboru. Moglibyśmy powiedzieć to wszystko i wiele więcej, ale nie zrobimy tego, ponieważ w Kronospan wierzymy, że projektowanie wnętrz nigdy nie powinno być zgodne z założeniami. Wręcz przeciwnie. Kolory, którymi się otaczamy, są wyrazem tego, jak się czujemy wewnątrz. Dlatego jedyny design, który naprawdę się liczy, to ten, który przypomina ci, kim jesteś.